Hejka, dzisiaj zobaczycie, jak nam minęły Andrzejki i czego lepiej nie robić. Na początek zostawcie łapki w górę, usiądźcie wygodnie i zaczynamy.
Bella ragazza, co z moim spaghetti?
Już się robi, mężuś.
Mamma mia, co ty wyprawiasz?
Narobię ci spaghetti, tak jak chciałeś.
Nie no, czy ty złamałaś makaron? Tak się nie robi, to jest przestępstwo kulinarne.
Jak ci nie pasuje, to zrób sobie sam. Nie mam dużo pracy.
Moja mama wie, jak się robi spaghetti. Powinna ci tego nauczyć.
Co ty powiedziałeś? Jeszcze słowo, a spędzisz noc u mamusi.
Żonko, uspokój się, nie podejmujmy pochopnych decyzji.
Hejka, wróciłam.
Cześć, kochanie.
Co ty, tato, dalej mówisz z włoskim akcentem?
Ja? Ale skąd? Dlaczego wszyscy mi to mówią?
To nie tylko to. Stał się totalnym mamisynkiem.
Co to masz w tym pudełku, kochanie?
E, to prezent od cioci Uli, chyba wysłała go na Andrzejki.
Bellissimo! Zobaczmy, co to takiego. Co, to jakieś karty?
Aha, to karty tarota.
Ale ja przecież nie gram w karty.
To nie karty do grania, tylko do wróżenia. Już zapomniałeś, że w Andrzejki robi się wróżbę?
Aha, świetny pomysł. Może w tym roku zamiast układania butów i lania wosku, tata powróży nam z kart.
No nie wiem, czy to dobry pomysł. Nie wiadomo, skąd Ula je wytrzasnęła. Mam przeczucie, że to nie są zwykłe karty.
Żonka, nie mów, że wierzysz w takie głupoty. To na pewno lepsze niż lanie wosku. Przynajmniej nie poparzę się jak co roku.
Już się nie mogę doczekać jutrzejszych Andrzejek.
A ja zadbam o to, by tata jutro już mówił normalnie.
Najwyższa pora.
Przecież mówię normalnie.
Och, nareszcie w domu. Wreszcie będę mogła sobie poczytać komiks doktora Strange'a.
No ja też.
Wiktor, czemu znowu siedzisz w mojej szafie? Wynocha!
E, sorki.
Następnego dnia.
Wow, ale klimat!
Żonka, chodź, Sara już wróciła.
Już idę!
O, widzę, że mama wreszcie ci puściła właściwy kurs polskiego.
Nie wiem, o czym mówisz.
Słuchajcie, mam naprawdę złe przeczucia co do tych kart.
Tato, wiesz co robić? Na pewno przeczytałeś całą instrukcję do końca?
To jakieś bzdury. Poza tym prawdziwy mężczyzna nigdy nie czyta instrukcji. Dobra, zacznijmy od wróżby dla ciebie.
Fajnie!
Wyłożę trzy karty i zobaczymy, co przepowie dla ciebie przyszłość.
Głupiec, koło fortuny i magik.
No okej, ale co to oznacza?
<laughs> Nie mam pojęcia. <laughs> Patrzcie, ten facet wygląda, jakby trzymał sztafetę, a ten drugi jak szewczyk dratewka. <laughs> Jest jakiś dziwny. Wygląda, jakby chodził po mieście w skarpetkach.
E, tato, w instrukcji jest napisane, żeby pod żadnym pozorem nie żartować sobie z kart.
Dlaczego?
E, bo mogą się obrazić i może się stać coś strasznego.
Co? Niby w jaki sposób karty by się miały obrazić? <laughs> Patrz, wylosowałaś sobie krowę ze skrzydłami, co za bzdura.
Co się stało?
Lampa się sama zaświeciła.
No tak, ale dlaczego na czerwono?
To niemożliwe, przecież nie mamy czerwonej lampy.
A widzisz, to przez te karty.
O, już znowu świeci normalnie.
Nieważne, coś tu jest nie tak. Koniec z wróżbami na dzisiaj.
A co z moimi Andrzejkami?
Yy, za rok też będą.
Szkoda, a chciałam, żeby ktoś mi też powróżył.
Ach, no dobra, i tak muszę się pouczyć.
Jakiś czas później.
Czy to muzyka pop?
Cześć, braciszku, przyszedłeś posiedzieć w mojej szafie?
Co, o co chodzi? Przecież nie lubisz, jak ja siedzę w twojej szafie.
Co ty opowiadasz za bzdury, kochany braciszku?
Coś jest z nią nie tak, ona by nigdy do mnie tak nie powiedziała.
Sara?
E, coś się stało?
A, nic, tylko ostatni raz widziałam cię w ciuchach z Hello Kitty jakieś pięć lat temu.
Naprawdę?
No tak, już zapomniałam, jak wyglądasz w czymś innym niż ciemne, szerokie bluzy.
E, dobra, a mamy gdzieś pumpernikiel?
Co? Od kiedy ty lubisz pumpernikiel?
E, nie wiem, ale naszła mnie straszna ochota na pumpernikiel.
Nie mam pojęcia. Zapytaj taty, on lubi takie rzeczy.
Hej, tato, co robisz? O, czy to pumpernikiel?
Ach, nakryłaś mnie.
Huh?
Chciałem wspomóc Mikołaja w tym roku i kupiłem ci kolejny komiks z uniwersum Marvela.
Z uniwersum czego?
No, Marvela, wiesz, Spidermany, Kapitan Ameryka i takie tam.
Huh? Pierwsze słyszę, to ekipa jakiegoś zespołu muzycznego? Nieważne, masz może pumpernikiel?
Pumpernikiel? Nie, całe zjadłem.
Ech, no trudno, jakoś przeżyję.
Z- zaraz, nie chcesz tego komiksu już teraz?
Dlaczego bym chciała czytać komiksy z gościem, który chodzi po mieście w piżamie?
Nie wierzę, tym nastolatkom naprawdę szybko zmienia się gust.
No jedz, jedz. Hej, Sara, nakarmiłem Oshi.
Kogo?
No, twojego żółwia. Może go od razu umyjemy.
Fuj, miałabym dotknąć to obślizgłe coś? Chyba żartujesz, ta jaszczurka wygląda jak spleśniały kamień.
Jak możesz tak o niej mówić?
Ach, możesz ją sobie zabrać.
Nie słuchaj jej.
Zaraz, czy ty się malujesz?
Aha.
Coś jest nie tak, Sara bardzo rzadko się maluje. Mamo, coś jest nie tak z Sarą.
Też mi się tak wydaje. Ubrała się jak Barbie i chciała zjeść pumpernikiel.
Wiesz co, ja myślę, że to nie jest moja siostra.
On ma rację. Gdy pokazałem jej komiks ze Spider-Manem, to spytała, co to za dziwak w piżamie.
To rzeczywiście do niej niepodobne.
Co to było?
To chyba u niej w pokoju. Sara, kochanie, wszystko w porządku?
Czerwone światło.
Tak jak wczoraj przy wróżeniu z kart.
A widzisz, mówiłam ci, żebyś nie bawił się tymi kartami.
Dobra, skoro to nie jest Sara, to gdzie jest nasza Sara?
Mamo, tato, jest tu kto? Czemu jestem tu zupełnie sama? Gdzie jesteście?
Słyszałaś to?
Nie, co takiego?
Wydawało mi się, że słyszałem jej głos gdzieś w salonie.
Wiecie co, chyba muszę zadzwonić po siostrę.
No powiem wam, że nie mam pojęcia. Pierwszy raz spotykam się z czymś takim. Długo już tak lewituje?
No co najmniej od dwóch godzin.
Myślę, że to przez te karty tarota, które nam wysłałaś.
Jakie karty wybrała?
Te trzy. Głupca, magika i koło fortuny.
W instrukcji napisali, żeby pod żadnym pozorem nie śmiać się z kart. A Andrzej wyśmiewał się z jego skarpetek i krowy ze skrzydłami.
<laughs> A ten jeszcze ma kokardkę. <laughs>
Nie no, nie wierzcie we wszystko, co czytacie. Karty nie mogą się na nikogo obrazić.
No to co sprawiło, że moja córka medytuje dwa metry nad ziemią w swoim pokoju?
Do tego zachowuje się jak ktoś zupełnie inny.
Wiecie co? Wydaje mi się, że mój kolega z Włoch miał podobny problem. Wylosował nawet chyba te same karty. Jego żona wcześniej zrobiła coś strasznego.
Co takiego?
Złamała makaron, robiąc spaghetti.
No widzisz? A mówiłem ci, że nie wolno łamać makaronu do spaghetti.
No nie mów, że to zrobiłaś. Przecież to przestępstwo kulinarne.
Wkręcacie mnie, co?
Słuchajcie, makaron symbolizuje wiązania pomiędzy wymiarami. Łamiąc go, zaburzyliście porządek czasoprzestrzeni. Te karty to tłumaczą.
Niby jak?
Zrobiliście coś głupiego, dlatego jest głupiec. Użyliście magii, dlatego jest magik. Zakręciliście kołem fortuny, co oznacza, że pomieszaliście wymiary. Wygląda na to, że moja siostrzenica znajduje się teraz w świecie pomiędzy wymiarami, a ta dziewczyna u góry to jej alternatywna wersja.
Jak to odkręcić?
<laughs> Wystarczy poczęstować ją poprawnie ugotowanym spaghetti.
Mam nadzieję, że lubi spaghetti bardziej niż pumpernikiel.
Okej, ja się tym zajmę.
Mmm, pyszne to spaghetti. Matko, co ja mam na sobie?
Hello Kitty.
Wiktor, co ty znowu robisz w mojej szafie?
Chyba już wszystko wróciło do normy.
Widzisz, żonka, tak się poprawnie robi spaghetti. Wiem, bo mamusia mnie nauczyła.
Co ty właśnie powiedziałeś?
Nie wiem, co jest grane, bo czuję się, jakbym ostatnie kilka godzin spędziła w mgle. Ale jeśli wam się podobało, to zostawcie łapki w górę i pa! Gdzie idę? Pa!